Dzień dobry kochani, zapraszam rybki na czytanie tygodniowe. To jest czytanie od 17 do 23 kwietnia 2023 roku. Moi drodzy, czytanie ogólne, tak więc weźcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie dla osób, które miały usłyszeć tego czytania. Zobaczymy, w jakiej będziecie energii, co może się wydarzyć, na co uważać, co w miłości, co u rodziny, u przyjaciół w najbliższym otoczeniu, praca i finanse oraz rada lub wynik. Zaczynamy, drogie rybki. Już na dzień dobry wypadła karta ryb, karta księżyca. Jakieś sprawy niejasne, zakryte, nie wszystko jest jawne, odkryte. Może coś być, kochani. O, i teraz gwiazda jeszcze wypadła. Pięknie. Gwiazda z dziewiątką buław. Dobra. Na razie wypadła karta ryb i karta wodnika. Księżyc to rybki, gwiazda to wodnik. Co dla rybek w nadchodzącym tygodniu? Dobrze. Drogie rybeczki. Ok, zebrałam to, co upadło i zaczynamy. Wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. As mieczy. As mieczy. Co może się wydarzyć? 4 buławy. Na co uważać? 7 kielichów. Co w miłości? 2 buławy. Rodzina, przyjaciele i najbliższe otoczenie. 4 kielichy. Praca i finanse. 8 buław. Rada lub wynik. Głupiec. W tle czytania mamy rycerza pentakli. Moje drogie rybki, rycerz pentakli w tle czytania może wskazywać na bardzo systematyczne, rzetelne wykonywanie jakichś działań lub zadań, wykonywanych najczęściej z rozsądku. I przy tym trzeba trochę uważać, bo można powielać, powtarzać stare błędy, więc uważamy na powtarzanie starych błędów w nadchodzącym tygodniu. Są możliwe jakieś dobre wiadomości dotyczące spraw finansowych.
Może to być też nawet wygrana losowa, jeżeli gracie lub gdzieś od czasu do czasu korzystacie z jakiejś loterii, to jest to możliwe. Chyba że ktoś dostanie darowiznę lub inny wartościowy prezent. Mogą być też podróże albo jedna podróż związana z pracą, z obszarem zawodowym, jest to też możliwe. Moi drodzy, jest tutaj jakaś stabilność w związku z włożonym wysiłkiem w uzyskanie dobrej sytuacji finansowej. Macie stałe źródło dochodów, być może jeszcze dodatkowe źródło dochodów. Praca jest wykonywana sumiennie, rzetelnie i jedyne co, to w tle tych wydarzeń nadchodzących, w ogóle w tle nadchodzącego tygodnia mogłyby się pojawić jakieś dolegliwości związane z układem ruchu. Czyli kolanka, w sensie kolana, kręgosłup, no, ewentualnie trzeba zwrócić uwagę na jakieś nawyki związane z żywieniem. Też można. Moi drodzy, tutaj jest spore poczucie odpowiedzialności, poczucie obowiązku, ale jest też dużo działań podejmowanych z rozsądku. Jest taka gotowość do pracy wszelkiej i to nad relacjami różnymi, relacjami w związkach, w relacjach, w rodzinie, z przyjaciółmi, ze znajomymi. To jest taki powolny rozwój małymi krokami do przodu. W każdym razie taka energia uziemiona, nie wasza, tak, nie energia kielichów, nie energia pucharów, a energia ziemi. As mieczy. Jesteście w energii asa mieczy w nadchodzącym tygodniu. Moi drodzy, no właśnie, to jest jakaś szybka energia myśli lub słowa. To jest taka siła w asie mieczy, która pokazuje początek czegoś, co raczej się już nie zatrzyma. Ale wiecie, sprawy zmieniają tutaj obrót na dobre. Macie jakiś gwarantowany sukces. Jesteście w takiej energii sukcesu, jakoby byście wiedzieli, że jest on Wam już pisany, że jest już wręcz gwarantowany. I tutaj może tak być, że może być tutaj jakieś nagłe olśnienie, jakiś nowy pomysł, na który wpadniecie i będziecie bardzo zainspirowani tym nowym pomysłem. As mieczy jest zapowiedzią ogromnej szansy na to, abyście też, słuchajcie, na zmianę w ogóle, tak, no, na to, aby zmienić się, aby zacząć rozwijać się w nowym dla siebie kierunku. To jest taka energia, która symbolizuje intelekt, umysł, ale też trochę władzę, trochę stres, też determinację, logikę i inteligencję.
Dużo z Was, ryby, może być w jakichś relacjach międzyludzkich, czy w ogóle relacjach osobistych z rozsądku. Tutaj jest sporo z Waszej strony analizowania, kalkulowania, szukania za i przeciw. Macie wobec jakiejś sytuacji albo wobec jakiejś osoby chłód uczuciowy. Mogą też mogą zostać wypowiedziane też słowa, które będą raniły kogoś. I słuchajcie, no, dla części z Was, ktoś z Was może być w takim momencie początkowego okresu relacji związku, początku jakiegoś uczucia, gdzie te uczucia mogą być jeszcze takie pełne emocji, wybuchowe również tak może być. Natomiast zdajecie sobie sprawę z tego, że być może zachodzi jakaś konieczność przeprowadzenia rozmowy z drugą osobą, z partnerem, z partnerką. I te wszelkie rozmowy na temat uczuć będzie trzeba przeprowadzać w sposób wyważony, w sposób taki właśnie inteligentny, kierujący się rozsądkiem. I słuchajcie, jest też sytuacja taka, że może w waszym obszarze zawodowym, w życiu zawodowym pojawia się jakaś szansa, pojawia się jakieś wyzwanie. To mogą być negocjacje warunków zatrudnienia, to może być planowanie jakiegoś nowego przedsięwzięcia. Ale wy oceniacie to dosyć chłodnym okiem, staracie się umiejętnie bronić swoich poglądów. Tu są takie możliwe potyczki słowne, gdzie będzie trzeba wykazać się jakąś elokwencją. Moi drodzy, co tutaj jeszcze? Ogólnie możecie mierzyć się w nadchodzącym czasie z jakimiś stresowymi sytuacjami, z większym wysiłkiem umysłowym. Może będziecie starać się szukać jakichś rozwiązań danej sytuacji. Są możliwe trafne decyzje też. No i właśnie. I teraz mogą wydarzyć się cztery buławy. Dla ryb cztery buławy w nadchodzącym czasie oznaczałoby, moje drogie rybki, to, że będzie się ciągle coś działo. Nie będzie czasu na nudę, ale te wydarzenia powinny być tutaj negatywne, pozytywne i być może albo zechcecie, albo z jakichś względów zostanie to Wam, no może nie narzucone, raczej sami zechcecie. Raczej cztery buławy są zapowiedzią odkrywania nowych obszarów w swoim życiu i podążania nową drogą, nowymi ścieżkami, czyli nie tym, co było dotychczas, nie w sposób, jaki był dotychczas, tylko właśnie inną drogą, inaczej. Wasze działania podjęte w sferze zawodowej dają dobre rezultaty. Może ktoś z Was doczeka się w nadchodzącym czasie podwyżki, ktoś inny awansu, albo po prostu innej dobrej oferty pracy. Jesteście też W nadchodzącym czasie jest możliwość nawiązania sprzyjających kontaktów biznesowych. Możecie cieszyć się z jakiegoś zdanego egzaminu. Ewentualnie cztery buławy pokazują też pokonanie jakichś trudności finansowych, pokonanie trudności materialnych, umacnianie się, ugruntowanie, stabilizację. I tutaj też jest możliwe zakończenie budowy domu lub przeprowadzka do nowego domu. Ewentualnie dla kogoś szczęśliwy powrót do domu, tak? Jeżeli ktoś wraca, jest w drodze, czy zamierza, planuje wrócić do domu, tak? No, chodzi mi tutaj bardziej o emigrację, czy też o przebywanie w jakiejś delegacji, czy właśnie może tymczasowo w jakimś odosobnieniu od reszty rodziny. Rybeczki. W każdym razie jest tutaj w tym jakaś stabilność, jest jakaś solidność, jakieś wcześniejsze Wasze wysiłki przynoszą oczekiwane dla Was rezultaty. Co więcej, nawet stanowią solidny fundament pod kolejne działania. I one są właśnie zapowiedzią dobrobytu i rozwoju w przyszłości. Są na tyle trwałe, że dają Wam poczucie bezpieczeństwa w nadchodzącym czasie. I teraz ten dobrobyt, to bezpieczeństwo, ta ochrona, no właśnie, to są plony, które zbieracie ze swoich wcześniejszych działań. Więc tu są możliwe pozytywne zakończenia jakichś Waszych wysiłków z dobrym osobistym osiągnięciem i z sukcesem. Słuchajcie, być może jakaś właśnie stabilizacja po wcześniej podjętej decyzji, po jakimś wyborze. Coś, co po prostu dobrze się ułożyło. I teraz nadchodzi większy spokój, stabilizacja i bezpieczeństwo. Na co uważać? Uważać na 7 kielichów. Dlaczego? No, dlatego, że 7 kielichów w ogóle jest kartą fantazji, złudzeń, mrzonek, iluzji, niezdecydowania, zatracania się w marzeniach i uważajcie na dużą, dużą ilość różnych wizji na temat, no właśnie, na temat zarówno relacji związków, jak i gruntu zawodowego. I tutaj no, może się okazać, że są problemy z wyborem jakiegoś najlepszego rozwiązania, ale uważajcie też, co niektórzy, na idealizowanie kogoś, na idealizowanie może partnera, partnerki, na uleganie pokusom. Słuchajcie, przede wszystkim jest tutaj mowa o tym, aby uważać na uzależnienia. Mogą wyjść na światło dzienne jakieś problemy z uzależnieniami.
czy imiś. I no warto tutaj uważać, bo te uzależnienia oczywiście mogą dotyczyć różnych rzeczy, tak? Możemy być uzależnieni od wykonywania jakichś czynności różnych, tak? Możemy być uzależnieni od różnych używek, możemy być uzależnieni nawet od leków. Często tak naprawdę komuś wydaje się, że uzależnienie to może być tylko od alkoholu, czy jeszcze co gorsza od jakichś innych używek typu narkotyki. Ale uzależnienie może być, wiecie, uzależnienie może być nawet od jakiejś osoby, tak? Uzależnienie może być od jakiejś sytuacji, od jakiegoś, no właśnie, od jakiegoś trzymania się czegoś lub kogoś na siłę. Uzależnionym można być właśnie od innej osoby, ale uzależnionym można być od różnych stałych sytuacji w waszym życiu, których na przykład obawiacie się porzucić, zostawić, nie wykonywać, nie realizować, nie zajmować się nimi. Uzależnienia są różne, tak? Ktoś może być uzależniony od jakichś innych różnych dziwnych natręctw na przykład. Tak więc no, uważajcie na wszelkie rzeczy, które widzicie, że Was wciągają w jakiś taki dosyć niebezpieczny sposób i mogłyby przysporzyć Wam problemów zdrowotnych na przykład. Mogą się też pojawić jakieś problemy z widzeniem, ze wzrokiem, więc zwróćcie na to uwagę. Tutaj często w siedmiu kielichach występuje problem z doborem odpowiednich szkieł, tak, w okularach, czy w ogóle szkieł, jeżeli są to szkła kontaktowe. Więc warto to sprawdzić, no wiecie, rzadziej coś dzieje się ze szkłami, chociaż to może mieć miejsce. Natomiast częściej jest to po prostu zmiana wady wzroku i to być może warto sprawdzić, bo może ten wzrok uległ zmianie i być może wada wzroku pogłębiła się, więc warto to zweryfikować, sprawdzić, zrobić sobie badania u okulisty i zweryfikować, czy nie zachodzi potrzeba zmiany tych szkieł, tak? W innej kwestii uważajcie na jakieś problemy ginekologiczne, jeżeli chodzi o kobiety. Czasem zatrucia mogą też tutaj się jakieś pokazać, więc uważajmy na to, co jemy, co spożywamy, co pijemy. I moje drogie rybki, to chyba tyle, <laughs> jeżeli chodzi o to, na co uważać. Warto też uważać na uleganie emocjom, na kaprysy. O, uważajcie na imprezę, która mogłaby mieć miejsce z alkoholem. No. Co w miłości? W miłości dwie buławy. No i te dwie buławy, drogie rybki, pokazują to, aby Może jakaś relacja, może jakaś osoba uczy Was cierpliwości, a jeżeli nie, to dwie buławy w nadchodzącym czasie nauczą Was troszkę cierpliwości, ale też pokażą, że jest konieczne podjęcie decyzji w jakiejś kwestii uczuciowej, relacyjnej, w kwestii jakiejś relacji. I teraz tu rozmyślacie, macie jakąś rozterkę. W życiu uczuciowym części ryb pojawia się pewna niepewność, być może poczucie braku stabilizacji u boku obecnej osoby, u boku obecnego partnera, obecnej partnerki. Może pojawią się pewne sprzeczności, a co więcej nawet może dosyć duże różnice charakterów między Wami. No i to może być przyczyną tej niepewności co do wyboru, co do kontynuacji znajomości, co do jakiejś decyzji. Ale dlaczego co do wyboru? Dlatego, że tu są dwie buławy, więc są więcej niż jedna osoba, są przynajmniej dwie. No i stajecie przed wyborem, ale też obawiacie się, aby bardziej zaangażować się w jakąś znajomość w tej dwójce buław. Także no jest kwestia podjęcia decyzji, tak? Gdzie chcecie ukierunkować swoje działania. Partnerstwo tutaj ma szansę na dobrze prosperujący, pełen sukcesów związek, natomiast obojętność, bierność czy brak decyzji i pozostawanie na rozstaju dróg, no to kochani, nie jest na dłuższą metę, dlatego jest to wskazówka, abyście zaczęli działać, abyście dokonali wyboru, bo wybór jest wbrew pozorom całkiem jasny i prosty, więc powinno się udać. I właściwie to w miłości chyba tyle. Rodzina, przyjaciele i najbliższe otoczenie. Tutaj cztery kielichy, trochę nudy, trochę może rozczarowania, ale dla innej części z Was trochę tęsknoty emocjonalnej, za kimś, za czymś, troszkę apatii, takiej sytuacji, oj, nie wiem, co mam zrobić, co tu wybrać, no znowu co tu wybrać, co robić, czym się zająć, do czego się zmotywować. No może właśnie trudno o motywację, może trudno jakąś determinację do czegoś, do jakiegoś działania. I to jest trochę tak, że tutaj osiągnęliście jakąś pewną stabilizację w jakiejś relacji i po prostu jest to trochę przyczyną waszego znudzenia, być może nawet no właśnie znudzenia drugą osobą w rodzinie, w związku, w relacji, ale bardziej tutaj w stosunkach rodzinnych, może w stosunkach jakiejś przyjaźni. Tutaj przydałaby się jakaś iskra, która mogłaby na nowo jakby rozbudzić te relacje międzyludzkie, spowodować częstsze kontakty, na przykład jeżeli chodzi o znajomych, o rodzinę czy o przyjaciół. Tutaj jest informacja nawet o tym, że potrzebni są komuś nowi znajomi, jakiejś rybie potrzebni są nowi znajomi, być może nowe zajęcia, nowe zainteresowania, jakieś nowe aktywności.
No bo w jakimś względzie wasze cierpienie emocjonalne trochę daje poczucie takiej beznadziei, a pomimo tego jednak widoki na przyszłość są dobre, także nie ma sensu martwić się zaistniałym problemem, bo szczęście jest blisko. I to niezadowolenie często wynika z tego, że nie cieszycie się z małych rzeczy, że odrzucacie lub nie zauważacie jakiejś szansy lub pomocy. Karta czterech kielichów często wskazuje na to, że jakby pokazuje, że przegapiacie coś ważnego. Więc zwróćcie uwagę, abyście nie przegapili, nie wiem, czy jakiejś ważnej okazji do spotkań, do rozmów, może do zgody, do pogodzenia się z kimś, albo w ogóle do jakichś kontaktów z kimś, tak? Z otoczenia przyjaciół, rodziny i znajomych. I teraz tutaj jest trochę pokazana osoba, która jest niezadowolona ze swojego życia, przez co nie potrafi dostrzec to, co ma. Nie potrafi dostrzec korzyści, które płyną z pracy, z relacji z innymi ludźmi, ze związków, z rodziny, tak, ze swoich działań. Po prostu wszystko jakby traci sens i staje się zbyt przyziemne dla Was. No ale to też z tego względu, że najczęściej tak jest, dlatego że skupia się wyłącznie na tym, czego brakuje, jest się trochę wrażliwym na pokusę i pragnie się jeszcze czegoś więcej, tak? W każdym razie, jeżeli chcecie poprawić swoje życie, a jednocześnie nie potraficie docenić tego, co jest pozytywne w waszej obecnej sytuacji, no to trochę jesteście pochłonięci samymi sobą i zaślepieni tymi złudzeniami, które symbolizuje czwarty puchar, którego nie dostrzegacie, on naprawdę jest. Jest. I teraz, moi drodzy, często w wydarzeniach czterech kielichów, w tym obszarze przyjaciół, rodziny, znajomych, są takie wydarzenia jak pomoc, której się nie chce. Może ktoś tą pomoc oferuje, no ale właśnie ktoś z ryb jej nie chce, ktoś odwołuje spotkania, nie wiem, może pozbywa się jakiejś rzeczy, zmienia decyzję, jednocześnie tęskni za czymś utraconym być może bezpowrotnie, albo za utratą jakiejś okazji. Pojawia się tutaj trochę refleksyjnego podejścia do życia, ale też pracy nad swoją osobowością i chyba na tym warto się skupić. Moi drodzy, co w pracy i w finansach? 8 buław. 8 buław no, informuje nadal o dosyć pracowitym nadchodzącym okresie.
Sprawy związane z prowadzeniem dla części z Was, no albo firmy, albo biznesu, albo po prostu sprawy zawodowe będą rozwijały się w bardzo szybkim tempie. Możliwe, że będzie wiele sytuacji, wiele pracy, wiele transakcji, dużo możliwości negocjacji, ale też mogą tutaj być te podróże, o których wspomniałam już w Rycerzu Monet. Tych podróży może być dosyć wiele. Tu może być dużo wymiany informacji, komunikacji, wiadomości, może być duża ilość korespondencji, duża ilość zamówień, klientów. To jest taki intensywny okres rozwoju firmy, ale jednocześnie zakończenia złej passy, tak? Dla osób, które szukają pracy, szukają zatrudnienia, możecie spodziewać się ciekawych ofert pracy w nadchodzącym czasie. I są to właściwie, jest to taki czas działań, gdzie nie ma mowy o żadnym biernym oczekiwaniu. Tu jest działanie, tu jest akcja, tu się dzieje, tu jest ruch naprzód. Tu może być wiele wydarzeń jednocześnie, niezwykle szybki rozwój sytuacji. No i też może być trochę podróży i właśnie nawiązywania nowych znajomości, no więc chyba to, co rybom byłoby potrzebne w nadchodzącym czasie. W radzie lub w wyniku jest głupiec. Karta głupca, moi drodzy, to jest jedna duża arkana tutaj u Was. W zasadzie nie macie tutaj kart osobowych. No właśnie, nie ma tutaj konkretnych osób. No jest ten rycerz monet, ale nie ma tutaj żadnych takich konkretnych osób, które mówiłyby o... No oprócz tej karty osobowej, karty dużych arkan. To jest karta wodnika, ale wiecie, no to może nie być dla nikogo akurat ta informacja, więc nie ma to większego znaczenia. Słuchajcie, ta karta oznacza nowy początek, potencjał. I teraz rozpoczynanie czegoś nowego lub spojrzenie, świeże spojrzenie na sprawę, nowe spojrzenie na sprawę. Moi drodzy, ta karta radzi Wam, abyście zapomnieli o wszystkim tym, co znacie i stawili czoła temu, co jest nieznane. Z jakich względów jest to istotne? Może trzeba dokonać wyboru czegoś, czego wcześniej nie braliście pod uwagę. Nie wiem, czy osoby, czy sytuacji, której wcześniej nie wybraliście, albo drogi, którą wcześniej nigdy byście się nie odważyli, czy nie chcieli pójść, tak? No właśnie, to jest mowa o tym, aby zapomnieć o tym wszystkim, co się zna i stawić czoło temu, co nieznane, czyli otworzyć się na nieznane. Otworzyć się na nowość, na nowości, otworzyć się na nowy początek. Ten nowy początek oczywiście może dotyczyć różnych kwestii. To może być nowy kierunek drogi życiowej, podjęcie się jakiegoś nowego wyzwania, wejście w jakąś przygodę, ale też wejście w nowe życie. Tu jest możliwa niespodzianka. Dzięki tej ciekawości jest możliwa ta niespodzianka. Słuchajcie, i Dla relacji, uczuć, związków to jest zbieranie doświadczeń, otwieranie się na te nowe znajomości, czasem jakieś niezobowiązujące znajomości, bez przywiązania do miejsca i osoby, ale słuchajcie, w sferze zawodowej jest to zupełnie nowy etap, nowe doświadczenia, nowe kontakty zawodowe. Tutaj może być trochę w tym niegospodarności, <laughs> rozrzutności i nieumiejętności właśnie gospodarowania pieniędzmi przez brak rozwagi i jakąś niekonsekwencję, więc na to uważamy. Natomiast znowu jest to sytuacja, w której związana z jakimiś nowymi wydarzeniami, kiedy będzie trzeba znowu dokonać wyboru. Konieczne jest dokonanie wyboru, ale kończenie pewnych etapów w swoim życiu. Tu jest w głupcu zmiana miejsca zamieszkania, rozpoczęcie nowej pracy, podjęcie nauki dla niektórych z Was i zachęcanie do korzystania z uroków życia ogólnie. I to jest informacja, że zawsze można zacząć wszystko od początku. No, tak to jest. Warto być otwartym na wszelkie aspekty życia, bez żadnych dziwnych, złych wyobrażeń, a wszelkie wydarzenia traktować z radością i ciekawością, tak? Ważne jest, aby dać sobie odrobinę luzu i nie trzymać się utartych szlaków, tak jak tutaj ta duża arkana Wam mówi, zapomnijcie o wszystkim, co znacie i stańcie przed tym, co nieznane, po prostu. Rybki, wszystkiego dobrego, buziaki, pa pa.